Okay.
Dobra, ja gotowy jestem.
Um. Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, do mnie skie.
Dzień dobry!
I dzisiaj robimy Horizon Super siedem, czyli, czyli wyzwania od społeczności Horizon i moi drodzy, e, coś nowego, czyli jeżeli spodobał się odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę.
Jakieś wyjątkowe wyzwania. Łapeczki w górę!
Tak jest. E, dobra, więc e, proszę bardzo, startujemy.
Trzy, cztery.
Jeden, ry, okej.
Poszło. Dobra.
Dobra, numer jeden to jest jakiś...
New driver stepping up to the table.
E, poniżej
Dealer, turn
Co to jest w ogóle?
dwóch, coś, coś tam trzeba pod, poniżej dwóch minut przejechać jakoś tak.
the first card if you please.
Nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy.
Minuta pięćdziesiąt cztery. Klikamy.
Co ty mówisz? Dobra, Dodge, Dodge Charger chyba jakiś R T. Fast and Furious.
U mnie się ładuje jeszcze.
E, bo ty masz, kurczę.
Ty masz szybsze ładowanie, tak mi się wydaje.
Ja mam znacznie szybsze ładowanie.
Masz internet z NASA po prostu.
Charger sześćdziesiąt dziewięć. Jak najszybciej dojechać do mety.
No.
Okej, wyścig do celu. dwie minuty osiemnaście sekund.
Dobra, zobaczymy, czy mi się uda, kurde, bo tu jest...
Słuchajcie, wystartowaliśmy razem. Dajcie znać, jak myślicie, czy który z nas dojdzie najdalej.
Ty, albo który w ogóle coś ugra. Bo ja mo- mi się może nie udać.
No, też może być. Też tak myślę. To jest akurat wyścig, który ma...
Ja, ja mam skok w ogóle, ja mam inny wyścig niż ty.
Co ty mówisz?
No?
Na pod jedynką masz co innego?
No?
Co ty gadasz?
To dwa różne odcinki będą, o kurde.
Okej, dobra. Ja jadę do Dodge'em Chargerem.
O Jezu, ja się muszę skupić na, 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 na jeździe w ogóle.
Yy, I problem mam taki, że po prostu pędzę na autostradzie.
A ja w ogóle mam do punktu dojechać jakimś takim super autem w ogóle wyścigowym. Takim jakby, kurde, kosmicznym.
Masakra, że to ma taki... Dobra.
Ja mam auto elektryczne, o, jak to pędzi. O, ale jak to ciśnie, ładnie, fajne.
Co ty gadasz? Okej. Dobra, słuchajcie, dobra.
Jakie ono jest ciche to auto, ja w ogóle silnika nie słyszę.
No bo elektryczne. Elektryczne to tak mają.
To ja chyba wolę szum silnika jednak i kóła, tutaj jest totalna cisza.
Dobra, trzy siedem. Tak, no ja lubię też właśnie, jak tak, że tak powiem, słychać te auto.
Bo tutaj w ogóle tego nie słychać.
Jezus Marian!
Jezus.
Dobra, jedź dalej. Okej.
Ja tu muszę skoczyć chyba.
Tutaj spróbuję na skróty.
O Jezu, rozbiję się, rozbiję się, rozbiję się, rozbiję się.
Okej, udało się.
Celki do...
Poniżej dwóch minut osiemnastu sekund muszę przejechać.
A ja muszę skoczyć powyżej czterdziestu metrów.
I wtedy, wtedy, odblok wtedy odblokowuje się drugi ten.
Drugi tryb jakiś pewnie.
Drugi tryb, znaczy drugie, drugie wyzwanie.
A ja muszę skoczyć powyżej czterdziestu metrów. Skok ogólnie jakiś chyba.
Dobra, jest, dojechałem.
Ja jeszcze jadę.
Uh.
Aż kończę powoli.
Fast and Furious autorstwa Charles siedem jeden siedem pięć. Kontynuuj.
czterysta metrów.
Uh. Dobrze.
Gdzie ja tu mam skoczyć?
Dobra, pierwsze wyzwanie zaliczone.
Co?
Ale to jest nie fair, bo ty masz pewnie jakieś lżejsze te wyzwania. To jest słabe.
Ale ja nawet nie wiem, nie wiem, gdzie ja mam w ogóle dojechać tutaj w ogóle, powiem ci szczerze.
E, lajkujemy to. Zostawię, zostawiam lajka pod tym, tym wyzwaniem.
Tutaj muszę skoczyć.
Podobało mi się.
To skoczyłem!
Oh well, luck of the draw.
Spoko.
You can always try again.
Dobra, ja już biorę w takim razie drugie wyzwanie.
Unless you'd like to ask our dealer for a new challenge card.
Drugie wyzwanie to jest... E, co?
Co masz? Wyzwanie.
Dojedź do punktu... Mhm.
Dobra.
Okej, poniżej... O Boże, jakimś gratem w ogóle będę jechał. Klasykiem starym.
A ja powtarzam swoje wyzwanie jeszcze raz. Taka sytuacja.
Typowy skie.
No co poradzisz, tak? Bo ja byłem nieprzygotowany, myślałem, że będziemy to samo jeździć, a ty, tyś mnie oszukał znowu.
<laughs>
Znowu mnie oszukałeś, Paweł.
No widzisz? Ja ci dałem łatwiejsze po prostu. Wybrałem.
Łatwiejsze, tak. Ja nie ogarnąłem, o co tu w ogóle chodzi w tym.
Tak. Lo, lo, losowe łatwiejsze dostałeś.
Tutaj tak nie działa to.
O nie, dobra, teraz znowu... To, to jest w ogóle jakiś, dostałem...
A, bo ja mam minutkę pięćdziesiąt trzy, do, do, żeby dojechać do tego, do miejsca, dobra. Już ogarniam.
Ja teraz mam minutę czterdzieści jeden, żeby dojechać do punktu jakiegoś. I to w takim samochodem y, brytyjskim starcem.
Brytyjskim starcem, co?
Tak, rozpędzam się. Stówka.
Ja mam trzysta na godzinę.
Za chwilę będzie... Jest sto pięćdziesiąt.
Ale to jest...
<laughs> Proszę masakra.
Jaka to jest cisza w ogóle w tym aucie.
O chłopie, ale to jest taki, mm, taki mruk tego silnika.
Ty masz w ogóle silnik, ja mam tylko elektryczny jakiś w ogóle.
No dobra, ale stary, mam koła jak... Nie wiem. Ej, co tu jest? Ej, tu są... Co jest grane? Mam przede mną jakieś gdzieś jest coś... Co jest?
Jezu.
A. Co jest grane w ogóle?
Dawaj, jedź, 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 jedź. Trzeba się wyrobić.
Co tu się dzieje w ogóle?
Muszę skoczyć czterdzieści metrów.
Jakiś w ogóle komunikat dostałem, że nie udało się dołączyć do sesji. Zobacz diagnostykę sieci.
Co?
No.
Wywaliło cię?
Nie, normalnie jadę przecież.
Zasłużyłeś pewnie na wywalenie. Po prostu gra cię nie lubi, zbanowała cię gra.
Dobra. To jesteś, nie lubicie.
Na bank cię zbanowali.
Bo tu ktoś, ktoś podrzuca, bo to są y, ogólnie mapki, które są, y, że tak powiem, stworzone przez społeczność.
Społeczność.
A więc dlatego tutaj są różne dziwne rzeczy momentami. To jeszcze jest takie w miarę easy, ale wiem, że są czasami sytuacje, gdzie naprawdę trzeba przekombinować coś, żeby zrobić.
Dobra, jedziemy. czterdzieści metrów, lecimy! I polecałem, poleciałem sto czterdzieści metrów.
Wow, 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 dobra.
Easy as that.
Idealnie.
Ej, no bez jaj, no nie zrobię tego, przecież to jest
Well, not quite.
Kontynuuj.
niewykonalne.
One down, six to go.
Dobra.
No dobra, może jednak zrobię.
Zrobiłem jedno, teraz sześć jeszcze zostało. Jedziemy w kolejne.
Dawaj, dojeżdżaj, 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 szybko, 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 szybko. Co tu jest w ogóle?
To było fajne, to mi się podobało.
Co to? Czemu tu jest na samym środku autostrady młyn?
M- młyn, co?
No.
Młyn na środku autostrady?
No, no taki, wiesz, młyn do, no. Na którym się jeździ.
Taki młynek do tego, do kawy w sensie.
Tak, młynek do kawy.
Dobra, mam kolejne wyzwanie teraz.
Hmm. Dobra, ja już biorę w takim razie zaraz trzecie.
A to ja muszę wystartować za to wyzwanie jeszcze, dobra, dwójeczka.
Ace high. One card down.
Like. Proszę bardzo.
Challenge two coming right up.
Czas na wyzwanie numer dwa. Tutaj mam chyba pobić jakiś czas, minuta dwadzieścia.
Zobaczcie. Ale zobacz. Zobacz wszystkie po prostu. Pod, ja przy tym filmie tyle lajków dam. Jest niesamowite.
Ja na razie dałem tylko jednego, zobaczymy jak będzie dalej.
E...
Czy mi się w ogóle uda dalej pojechać jeszcze, nie?
<laughs> Czekaj, bo ja tu muszę najpierw e... zrobić tak.
Jakieś wyzwanie zoom.
Aha, muszę przebić barierę dwieście dziewięćdziesiąt na godzinę w ciągu minuty osiemnastu sekund, okej.
Nie muszę robić, o, cyk. Dobra, teraz mamy... Co to jest za auto?
Czym ja jadę w ogóle? Jakieś Ferrari to jest?
Dobra, ogólnie to jest po cyrylicą napisane, więc nie wiem, o co chodzi.
Turn right.
Cyrylicą? Co?
Tak, no bo to jest widocznie ktoś z, ktoś z Rosji po prostu musiał widocznie zrobić to.
Turn right.
Okej, no i zobaczymy.
Turn around when it is safe to do so.
Ale samochód jest mega dziwny.
Dawaj, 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 dwieście dziewięćdziesiąt na godzinę trzeba zrobić.
Nie widziałem takiego auta i chyba go nie mam. Na bank go
Recalculating route.
Dawaj, dwieście dziewięćdziesiąt i mamy to.
nie mam.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra.
A, pojdź do fotoradaru i przebij odległość.
Co to jest w ogóle?
O nie!
Co to ma być? sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę?
Skiety korku.
Co? Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Ty w ogóle korku.
Tutaj jest coś trzy A... Nie, nie wiem, nie znam tego.
Ja myślałem, że po prostu mam przebić odległość, znaczy prędkość, a tu trzeba jeszcze fotoradar machnąć.
Pobij wskazaną prędkość, tak? No dobra.
trzy kilometry.
In four hundred meters, turn right.
O Boże, co to w ogóle jest?
To ty masz chyba to samo co ja zadanie, tak mi się wydaje.
Turn right.
Okej, wyzwanie ukończone.
Że masz przebić prędkość.
Tak, tak, ukończyłem to, ale ten, ten pojazd jest, jak wygląda jak Batmobil praktycznie.
To chyba jednak inne mam zadanie.
In four hundred meters, turn left.
Co to za... Co to za fura jest? To wygląda jak Batmobil, naprawdę.
Dawaj, hamuj, hamuj, hamuj.
Nie widziałem jeszcze takiego.
Dawaj w prawo, teraz w lewo.
Turn left.
O, to auto...
Okej, dobra, kolejne. Proszę bardzo, też live.
To auto całkiem ładnie hamuje, nie do rzeki! Nie do rzeki! Nie do rzeki! Ej, nie ukończyłem zadania, najgorzej. Dawaj jeszcze raz.
Dobra, teraz będę brał czwarte. Słuchaj, stary, ja już biorę czwarte.
A ja drugie. A co? Ja robię drugie.
Proszę bardzo, czwarte. To jest coś tam, co to jest?
Po prostu muszę zacząć...
Imagine pięć dziewięć dziewięć X my... Co?
Turn right.
Okej.
Po prostu muszę czytać ten komunikat, który mam na ekranie.
Okay. Ale ogólnie widzę niestandardowy świat, więc coś tam zmodyfikowane jest.
Turn right.
Zaraz zobaczymy, o co chodzi.
Dobra, jedziemy. O Jezu, ktoś się rzuca tym autem.
E, I chyba ktoś tutaj dał chyba najszybszy samochód. Albo jeden z najszybszych.
A, ten, najwie- ten najlepszy.
In four hundred
No, te
Uuu.
meters,
pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Pięknie, pięknie.
turn sharp right.
Te Ferrari, ale nie. To jest McLaren.
Dawaj, jedziemy tam.
Turn sharp right.
Dobra, nie ma co. O, ziomek z koroną zieloną, dobrze.
Ty.
In four hundred meters,
Mój człowiek.
Najgorzej.
turn left.
Nie noście tego, naprawdę.
To nie noście.
<laughs> Koronę, proszę was.
Skocz dalej niż wskazana odległość.
Turn left.
czterysta osiemdziesiąt sześć metrów mam skoczyć?
czterysta osiemdziesiąt metrów? Co?
Pół kilometra mam skoczyć.
To z czego ty będziesz skakał?
Jakim cudem mam skoczyć tak daleko?
Pewnie jakaś skocznia będzie wielka.
Nie mam żadnego pojęcia.
Jakaś ogromna skocznia będzie.
Dobra, spróbujmy się rozpędzić.
Dobra, rozpędzamy się. Dawaj!
Dobra, dobra, dobra.
Pięknie!
Nie znam niestety tej, tej trasy jakoś specjalnie.
Zaliczone. Dobra, druga mapka zaliczona. Jedziemy dalej.
I nie mam żadnego pojęcia, w którym momencie będzie ta skocznia. Ja co chwilę muszę hamować tak czy siak.
Lubię, też było spoko. Ej, mam teraz jakiś Lego, jakiś wyścig. Co?
Okej.
Poważnie?
Dobra, dawaj, dawaj.
Może ile jeszcze tak daleko?
Nie.
Mam jeszcze tylko dwie minuty do tego, żeby dojechać tam.
A jak robię kolejne? Numer trzy.
That's a pair of challenges now.
Launch the B M W
I nie wiem, czy tam...
But
as far as you
Okej,
you're not a winner
can under...
tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest.
yet. Challenge three, dealer.
Widzę, tam są jakieś znaczki.
Dobra, próbujemy.
Co jest grane? Co to ma być? To jest jakiś podjazd.
Te misje są dziwne, ale są fajne.
Super! Super, naprawdę!
Nie udało ci się?
Kto tu dał? No, dosłownie miałem skoczyć i tutaj ktoś dał jakieś badziewie.
<laughs> Powtóreczka!
I bez jaj, naprawdę, zatrzymało mnie normalnie w miejscu.
Dobra, dawaj. Launch the B M W as far as you can if you under fifty-eight seconds.
Dobra, muszę się rozpędzić jeszcze raz. Mam minutę trzydzieści. Zaraz zobaczymy, czy się uda.
Jedziemy.
Ale nie wiem, co tam się stało, tam normalnie coś zatrzymał w ostatnim momencie. Na płaskiej powierzchni.
Dobra, idziemy. Ja tu muszę chyba skoczyć, jak najdalej się da w ogóle teraz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja też! czterysta osiemdziesiąt sześć metrów, czuj temat, no.
Półtorej kilometra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, zaraz zobaczymy.
O, tu są zakręty będą, o nie! Zakręty iskie to jest złe, złe połączenie. To są bardzo złe połączenia.
Chwila prawdy. Dawaj szybko, tak, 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 tak.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest! pięćset trzydzieści jeden metrów.
Lecimy, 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 lecimy!
Chłopie, ponad pół kilometra przeleciałem.
Pryk! A ja przeleciałem właśnie dwieście trzydzieści metrów.
I też jakoś specjalnie się nie rozpędzałem. dwieście trzydzieści?
A to...
Chłopie, ja trzysta metrów dalej leciałem.
A to inny w ogóle wyścig był.
No i co z tego?
Ale trzysta metrów praktycznie.
Liczy się odległość, a nie to, że gdzieś indziej skakałeś.
Nieistotne, liczy się w ogóle to, że udało mi się w ogóle coś ukończyć.
To jest nieistotne.
Cokolwiek.
<laughs> Proszę, dajemy lajka.
<laughs> Tak, to było fajne, lubię to też.
Nie no Boże, pół kilometra skoczyć.
Nie będę fajka, zostawię lajka. To było spoko.
Nieźle, nieźle. Dobra.
Pół kilometra to fajne. Ciekawe, czy będę miał taki sam wyścig.
Najdłuższy czas w powietrzu, prawie sześć sekund.
Tylko ciekawe, że mamy różne w ogóle zadania, zadania mamy, nie? Ciekawe.
No nie? Pewnie dostosowali do twojego poziomu.
Three of a kind.
To ja musiałem na wózku inwalidzkim jeździć.
Can I tempt you with challenge four?
Dobra, tu mamy coś, jakiś beta test.
Albo Meleksem.
Yy... Okej. Zaraz zobaczymy.
Suma punktów za rewelacyjne umiejętności. Ja mam takie w ogóle?
Może źle przeczytałeś.
Pewnie tak.
No, ewidentnie musiałeś źle przeczytać.
<laughs> Ja i rewelacyjne umiejętności? Co wy?
No nie.
Ej, czym ja jadę?
Dobra, jadę chuliganem teraz.
Co to jest za auto?
Chuliganem.
High Speed Rally.
Okej, i tutaj będzie w minutę trzydzieści trzeba zrobić czas jakiś.
A ja muszę przejechać dystans poniżej trzech minut. I jadę jakimś w ogóle pulsarem.
Aha.
Weź tu celu. Ja mam tu przebić? Jak ja mam tam przejechać? Bokiem pewnie.
Okej.
Jaka akcja? Widzieliście w ogóle?
A! Wynik umiejętności! Boże, a tutaj co ja robię?
Post- postawili na środku ten w ogóle. Dobra, jedziemy do celu.
Nie ma hamowania, hamowanie za słabych.
Cel sto punktów? Jak to sto punktów tylko? Przecież to bez problemu takie coś można zrobić. Dobra, zobaczymy.
No może to by się nie uda. Ja bym nie zrobił w życiu.
No jakim... Śmieszne jest w ogóle, co to za wyzwanie?
Dawaj, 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 dawaj. Czemu?
No nie no, cel jest sto punktów.
Ale za co? Za umiejętności?
No.
No to jest w ciągu sekundy robisz to.
A ja dosłownie wiesz, że jadę, rozbijam się i w sumie mam już tak naprawdę tysiąc sto dwadzieścia.
Może pomyłka jakaś.
To jest jakaś pomyłka, no proszę was.
Ta, tam daj dislike'a.
Tak, nie no, tutaj, tutaj będę musiał dać łapę w dół totalnie. To jest słabe.
Tam się nie należy.
Nie no, jakby to było więcej jakichś takich ciekawych skoczni albo coś, to jeszcze spoko, ale to jest praktycznie zwykła mapa tak naprawdę.
Łe, tam to było słabe. Ja swoją mapkę chyba też zrobię, bo mam jeszcze osiemset metrów i mam jeszcze zapas dwóch minut, więc na spokojnie powinno się udać.
No.
In four hundred meters, you will arrive at your destination.
Gdybym wiedział, że to będzie w ogóle na umiejętności, to bym zapewne jeszcze też wyłączył sobie kontrolę e, trakcji i tak dalej.
No, no właśnie.
Żeby sobie drifty robić po prostu, lepsze.
Łe, to było easy, też. Ta mapka była mega easy.
Okej. Nie no, to było mega easy, to jest, wiesz, czekaj, ja tutaj...
Ale ja chyba dam łapeczkę w górę tutaj. To była trzecia opcja?
Znaczy z drugiej strony to było łatwe. Dzięki temu zaliczyłem to, więc na łapkę w górę.
No tak. No, no
<laughs> Na łapkę w górę, bo to było łatwe po prostu, więc y, punkty dla mnie lecą, nie?
zrobiłeś w ciągu sekundy tą, tą misję, nie?
Tak, wystarczyło raz skoczyć, wystarczyło wjechać, skoczyć z jednej rampy i tyle.
I gotowe. No.
I to jest koniec. Więc y, to nie jest żadne wyzwanie tak naprawdę.
Yy, numer pięć.
Four of a kind.
To jest wyzwanie takie dla skie, wiecie, nie?
Well, this is getting exciting.
No, dzięki. Ja bym tego nie zrobił pewnie.
Tak?
If you would turn challenge
<laughs>
<laughs> Ja mi by się nie udało.
number five, please.
Ja na początku byłem zaskoczony, o co chodzi w ogóle, jak sto punktów, co jest grane? Zwykle sto, jakby sto tysięcy było, okej, to jest wyzwanie.
Zmiana pory roku. Co ja będę zimą jeździł? sto tysięcy punktów. No to tak, to już jest sporo.
Albo dziesięć tysięcy punktów, no to już też jakieś takie wyzwanie jest, nie? Ale były, były, były właśnie, nie?
A robiliśmy takie misje na te, na drifty, pamiętasz? Były takie, no. I tam było ciężko to zrobić faktycznie.
Okej, tu jest niestandardowa mapka, już widzę, bo jest, są jakieś blokady drogowe.
Ja Cooperem jeżdżę. I tu mam co zrobić?
Okej, i co my tu mamy zrobić?
Go to the destination in the...
Eee, o stary Towek, co jest? To jest jak skill test!
Muszę przejechać w ciągu dwudziestu siedmiu sekund? Co?
Mam trzydzieści minut.
Turn around when it is safe to do so.
Ej, bez jaj. Nie no, bez jaj, serio?
Co? Ej, no wywróciłem się, nie wierzę.
Ej, stary, to są jak skill testy. Tu wskakujesz na rampę, musisz wylądować na tym. Na, na w powietrzu gdzieś tam. Z tego, tak, później musisz jechać i bez checkpointów to wszystko jest.
Poważnie? Hehe.
In four hundred meters, you will arrive at your destination.
Chłopie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Się troszkę spieszyłem.
Dobra, próbujemy jeszcze raz szybko.
Hop.
Na szybko jeszcze raz, teraz wiem, o co chodzi, trzeba zawrócić od razu. Ja w ogóle mam wyjście, gdzie muszę się na początku wywrócić, odwrócić się, żeby w ogóle pojechać.
Okej. Ej, nie no, to jest, to jest po prostu kozak, nie?
Dziwne.
Tutaj powinienem dwa lajki zostawić, czekaj, bo tu mam za, za dużo palenia kapcia.
To ja nie chcę skill testów w Forzie.
Nie no, ej, bez jaj, normalnie skill test w Forzie mam!
Ja tego nie chcę.
Nie!
In four hundred meters, you will
Obym tego nie miał.
Boże, czemu to auto tak...
arrive at your destination.
Najgorzej. Najgorsze jest to, że to auto po prostu się mega ślizga po prostu i wiesz, wiesz, wjeżdżasz na wielką rurę na dużej wysokości, musisz po wąskiej rurze przejechać,
Łe, to było easy w ogóle. No. No. Chyba...
a auto ci się ślizga, więc to trzeba...
Chyba ktoś się w G T A nagrał, tak mi się wydaje.
Tak, ktoś chyba w G T A dużo grał i stworzył tą mapkę, ale nie, spoko mapka, bardzo mi się podoba.
Ja bym dał dislike'a, nawet sześć.
Ja bym dał dziesięć lajków. Chyba że będę się denerwował. No Boże, nie! To za lipa!
Okej, dawaj. Kolejna misja.
Aaaa.
Obym tylko nie miał tych skill testów.
Masakra.
Obym nie miał tego.
Five challenges. That's got
Cyberpunk, co?
Obyś miał te skill testy, obyś się tam normalnie popłakał.
to be a straight flush. Let's go for challenge six.
No.
Na bank się popłakał tam. Ja mam teraz jakiś wyścig tym autem z Cyberpunka.
Dobra, podejść, jak to mówiłem, do trzech, do trzech razy sztuka, jak to mówiłem, nie?
Do trzystu razy sztuka.
Nie, bo to jest chyba szósty albo siódmy już w sumie, dlatego to jest takie trudne.
Ja mam w tym momencie szóstkę.
Nie, totalnie dupa.
Dogoniłem cię. Hehe. Ale ja miałem mega, jakieś mega proste wyzwania.
Dobra, tutaj trzeba będzie zdecydowanie wjechać, o. Proszę bardzo.
Co ja tu muszę zrobić? Slide through the city and drive will to become the cyberpunk racer. Co? Slide? Czy mam się prześlizgnąć przez miasto?
Co jest grane? Co mam, jak mam tutaj wjechać niby?
Co?
Wow! Okej.
Nie, muszę przejechać po prostu chyba.
O kurczaki.
To jedziemy zobaczyć. Zobaczymy, czy mi się uda to zrobić w ogóle.
Nie, bez jaj, żartujecie sobie! Czekaj.
Żadnych żartów!
E, czekaj, bo auto mi stoi na masce. O, są checkpointy, spoko. Nie wiem jakim cudem, ale są checkpointy.
Tak nie powinno być. To jest oszustwo w ogóle jakieś.
I co teraz? Stąd mam gdzieś skoczyć?
Dawaj, jedziemy.
Nie, dalej, tutaj, tak? Ej, nie no.
Uderzenie bokiem, tysiąc punktów? Co?
Okej, ale to słuchaj, to stary, to można oszukać.
In four hundred meters, turn right.
Ale ja tego nie oszukam, ja to zrobię tak, jak powinienem to zrobić.
Wow, ja tu mam jakieś skoki w ogóle! Co to było?
In one hundred meters, turn right.
Okej, aha, dobra, to tu jest chyba tak.
Jak ja poleciałem tam?
A tutaj normalnie się już jedzie. Zwykła po prostu jazda jest.
A tu jest co?
In two hundred
Tu też jest
Tak?
meters, turn left.
skok.
Okej, tu jest gigant skok.
Jakieś w ogóle ostre, ostre, ostre skrę-, skręt w lewo.
Uuu, nad całym zamkiem przelatuje!
Co? Co ty masz za misję w ogóle tam?
O, nad, nad tym największym!
Co ty masz za misję tam w ogóle?
Kosmos po prostu misja.
Ja właśnie przez miasto w ogóle latam.
To jest wyzwanie, a nie misja, hopie. Tam jesteś misja.
At the roundabout,
Wow, lecimy!
Misję to możesz mieć w kiblu.
take the second exit.
No, a nie tutaj. Czekaj, tu jest, dobra, tu trzeba było wylądować.
In
Zawrotka, jedziemy w lewo.
Okej.
one hundred meters, turn left.
I teraz tutaj się jedzie.
Turn left. To jedziemy w lewo. Dawaj, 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 dawaj. Przodu!
Okej.
Zostało mi jeszcze pół minuty mi zostało jeszcze. I mam jeszcze kilometr.
Dobra, tutaj tędy.
O kurde. Może mi się uda.
Ej, nie, to było jednak łatwe. Na trzydzieści minut.
O, ja cię kręcę.
Kurczaczki.
No nie da... No nie blokuj się!
Hmm, ukończone.
Nie w takim momencie!
sześć z siedmiu. Nie no, spoko opcja, spoko opcja.
Dawaj, dawaj, trzydzieści sekund jeszcze. Damy radę, damy radę. Dojedziemy, dojedziemy.
Like, lubię to. Dobra.
I like it.
Chyba ostatni siódme teraz będzie, wiesz? Dla mnie.
Ja też zaskoczyłem na siódemkę już. Tu jest koniec? Tu jest koniec chyba. Tu jest koniec chyba.
Dobra.
To jest koniec? To jest koniec? Tak, to jest koniec, dobra, udało się.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ło!
Na którym ty jesteś w końcu teraz?
Siódemkę robię ostatnią też.
Też ostatnią? Okej, no to w tym sam...
Tak.
A nie, czekaj, szóstka.
E, lubię też to, to było spoko. Ten skok był fajny.
Dobra, czekaj, co to jest? Jakiś jumping. zero dwadzieścia dziewięć co? Sekundy?
Co?
No to będzie jakiś bardzo... To będzie jakieś szybkie, coś mi się wydaje.
Jakiś mega szybki, no.
Jakieś mega szybkie wyzwanko.
A ja teraz będę miał co? A co jest w ogóle nagrodą w tym, bo ja nawet nie patrzyłem.
Jak to co? Satysfakcja.
Co? Tylko?
Six of a kind!
E...
A coś ty chciał? Myślisz, że milion dolarów dostaniesz
We have officially run out of
Ja teraz
czy coś? No
card game
muszę przejechać
proszę cię.
analogies.
Lambo do celu w ciągu trzy i pół minuty.
Are you ready for the final challenge card?
O. A teraz mam Lamborghini Ur e, Ursus. Nie Urus, tylko Ursus, pamiętajcie.
Ursus!
Tak jest.
Na takich wielkich kółkach.
O, dinozaur tu w ogóle stoi, słuchajcie.
Dinożarły masz tam nawet?
Tak, dinozaura mam. I w ogóle to jest park yy, Jurajski.
Dawaj, ładuj się. Lamborghini. Get through that.
I co tu mam zrobić? To jest pobij wskazaną odległość. sto siedemdziesiąt trzy metry. E, no to chyba musiałbym...
To chyba to samo, co ja robiłem. Też tyle skakałem.
sto siedemdziesiąt osiem metrów <laughs> akurat na styk.
A to nie, to chyba coś miałem innego.
No takie szybkie to było.
Dobra.
Jejku.
Ja mam cztery kilometry na trzy i pół minuty.
Nie, ale słuchajcie. Fajnie by było, gdyby ktoś zrobił faktycznie taką mapkę ze skill testami e, w Forzie.
trzy pięćdziesiąt. W Forzie.
To nie, ta epicka grafika i do tego skill testy, które po prostu wywalają...
Co? Stary, ja tu muszę do rury wjechać.
No. Jakie rury? A, do ściekowiska.
Nie, do takiej rury w ogóle na tym, na wzniesieniu takim dziwnym.
Okej.
Co?
Dobra, i co tam?
Turn around when it is safe to do so.
Dostanę jakieś nagrody? Proszę nagrodę. Jak w ogóle wygląda, jak wygląda czas antenowy skie u nas?
A za co? Yy, dwadzieścia czterdzieści sześć. Więc spokojnie.
Nie, czyli czas antenowy się kończy.
A takie powolutku, ja jeszcze mam właśnie ostatni wyścig.
Proszę cię.
Więc zagaduj, zagaduj widzów.
Nie będzie nic zagadywania. Czekaj, proszę bardzo. Horizon Super siedem ukończone. Chcesz wystartować w tych zawodach jeszcze raz?
Nie, po co?
Hmm. Uruchom ponownie Horizon siedem.
Ej, ja nie przyjadę przecież tędy.
O, proszę bardzo. Elegancko.
Ja tu muszę na pełnej wjechać, żeby trafić.
Teraz w ogóle jakieś inne. Eee, czekaj, co tu ma? Minuta czterdzieści trzy. No dobra, to chyba zostawimy sobie na e, inny raz.
Co? Że ja tu nie trafię w ogóle. Dawaj do góry, dawaj do góry.
Jak tam w ogóle idzie?
Ej, no nie mogę tego wyścigu skończyć. Chciałem jakoś go przerwać?
Hmm.
Uruchom ponownie zawody. Okej, ponownie, ponownie, dawaj szybko. Zróbmy to jeszcze. Potrzebuję tylko jeszcze przerwać. Dawaj, jedziemy szybko. Najgorsze jest to, że muszę w ogóle Lamborghini yy, tym wjechać na pełnej do takiej rury wąskiej. I to jeszcze pod górkę, tak, taką, taką wyskoczę jakby pod górkę, wiesz?
Aha. No to tak fajnie masz.
I no właśnie tak kurde ciężko tam trafić w to, wiesz? Powiem ci szczerze. Dobra, próbujemy. Szczególnie, że... No nie no, przy życiu tego nie zrobię w ten sposób.
Restart szybki. Teraz będzie miks restartów. trzysta będzie ich pewnie.
Nie no, Skie, powiem ci tak. Przegrałeś po prostu i tyle.
Bo ja miałem po prostu cięższe misje niż ty.
Nieprawda, miałeś znacznie łatwiejsze.
To wszystko dlatego.
A skończył się czas antenowy, także chyba musimy kończyć, Skie. Nie zrobiłeś tego po prostu.
To... Nie! Przedłużę odcinek!
Tak?
Półtorej godziny będzie trwał. To nie trafię, stary, w to!
Nie.
A mogę to w ogóle pominąć, po prostu skoczyć sobie, pojechać prosto? Na bank pewnie mogę. Ej, spróbujemy to. Oszukamy delikatnie i pojedziemy do celu normalnie. Bez tego, bez tej rury.
No tam można do celu dojechać normalnie.
Na bank się uda.
No bank się uda. Ja też miałem właśnie taki skill, to jest jakby i tam normalnie mogę, nie musiałem w ogóle tego robić w sumie.
Można było objechać spokojnie bokiem pewnie, nie?
Tak, no.
At the roundabout, take the second exit.
Na przełaj!
At the roundabout, take the fourth exit.
trzysta kilometrów na godzinę. Pojedziemy na przełaj.
Kie, dawaj, dawaj, bo czas antenowy się kończy.
No nie, dopiero dwadzieścia trzy minuty, damy radę. Ja to skończę.
Kto nam, kto mi zapłaci za ten czas antenowy?
Przecież ja ci nie zapłacę na pewno w życiu.
No.
Nie ma takich pieniędzy na świecie.
Turn around when it is safe to do so.
Czemu ja po lewej? Przecież to Anglia jest dobra. Wie czemu ja po lewej jadę? Kilometr dwadzieścia jeszcze. Wytrzymaj! Wytrzymaj, dziewięćset metrów. Wytrzymaj, Paweł! Będzie dobrze!
<laughs>
At the roundabout,
Ile mówisz?
czterysta metrów.
take the first exit.
Hmm, zależy czym jedziesz. Jak rowerem, no to jeszcze trochę czasu.
Dojechałem! Dziękuję.
Tak?
Seven cards.
Pewnie.
Dobra, czyli co? Finalnie Skie też się udało dojechać wszystkie siedem.
It's a full house. A royal
Tak, ale było ciężko.
E, ale czekałem na to jeszcze pół
Ostatnio było dziwne jakieś takie.
Horizon Super seven.
godziny, więc tym symbolicznym...
Ej, dostałem strój, kur... strój kurczaka legendarny dostałem.
Ja też dostałem, więc tym symbolicznym akcentem kurczakowym kończymy.
Shall we see what you've won?
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Pak, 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 pak! Na razie siema.